Żadne ze zdań czy naszych problemów nie jest aż tak poważne i nie jest tak duże, jak nam się w głowie wydaje. Więc w jakiś sposób można powiedzieć, że niedualność przekracza umysł, przekracza myślenie. I kiedy pogodzimy się z tym wewnętrznie, rozpoznając, że to jest po prostu fakt, zaczyna do nas docierać coraz większy spokój i pogodzenie. Bo zaczynamy się godzić z siłą większą niż pojedyncze życzenia jednego uwarunkowanego umysłu. Będziemy wskazywać na niepokawałkowaną rzeczywistość. Na rzeczywistość, której nie można do tego stopnia uprościć, że objąć ją swoim słowem i zmieścić ją w swoich słowach. Będziemy mówić o rzeczywistości, której się tak naprawdę nie da objąć, bo w trakcie próby obejmowania jej i określenia nawet jej, ona czeka cały czas wolna i jest cały czas wolna. Mówimy o niepodzielonej rzeczywistości, ponieważ nasze umysły najczęściej wydzielają z rzeczywistości. Wydzielają jakiś swój prywatny film. I to zazwyczaj jest film, który dotyczy wyobraźni jednego organizmu. Pewnie dosyć dobrze znacie to ze swojego życia, że niemalże od obudzenia się z rana włącza nam się film, czyli budzi się nasze poczucie ja, ja jestem tym, budzi się nasze poczucie ja jestem Patrycją, czy ja jestem Pawłem, czy ja jestem kimkolwiek. To się w nas w pewnym momencie budzi z rana. Jeszcze rano sobie siedzimy, może leżymy, jeszcze nic nie ma, jeszcze się to nie obudziło i nagle aha, jest życie. Poważne życie. Moje życie. Moje zmaganie, moje rzeczy, które muszę wykonać dzisiaj. Moje problemy, które nadal mam. Czyli budzi się to poczucie ja osobowe wielu z nas. I jak ono się tylko obudzi, to zaczyna śnić swój prywatny sen. I sen ten najczęściej opiera się w przeważającej mierze na myślach. Myślimy o tym, co mamy do zrobienia, myślimy o tym, czego byśmy nie chcieli, co byśmy chcieli, czy też po prostu przeżywamy po kolei doświadczenia, ale uwaga, my tak czy inaczej przeżywamy te doświadczenia, natomiast w tym naszym prywatnym śnie my przeżywamy te doświadczenia jako ja osobowe, jako ja związane z tym konkretnym ciałem.
Natomiast niedualność próbuje nam pokazać, że po pierwsze to nie jest całe spektrum rzeczywistości, że to jest fragment naszego doświadczenia, że ten fragment nie jest obiektywnie prawdziwy, że jest przypisany tylko twojej wyobraźni, tylko twojej interpretacji. Nie ma tam obiektywizmu, jest tylko subiektywne doświadczenie. I też pewnie znacie, z jakiego rodzaju poczuciem wewnętrznym wiąże się przeżywanie życia dnia w ten sposób. Najczęściej wiąże się to z jakiegoś rodzaju energetycznym zamknięciem albo ściskiem, albo będącym pod spodem tego wszystkiego lękiem i niepokojem. I dopóty, dopóki my wierzymy, że to jest wszystko na nasz temat, że tego typu postrzeganie w zasadzie jest naturalne, normalne dla nas i że tylko tak można żyć, no to jesteśmy w takim pudełku. Żyjemy dosłownie w takim pudełku, które jest bardzo przewidywalne, jest dosyć jednak ograniczone jako doświadczenie. Natomiast niedualność mówi o tym, że my możemy wyjść z takiego sposobu postrzegania rzeczywistości i że to jest opcja, a nie konieczność. Niedualność mówi o tym, że możemy rozpoznać w sobie rzeczywistość, z której możemy oglądać, jak ten film zaczyna nas zachęcać i zaczyna się tworzyć na naszych oczach. Natomiast kiedy kontaktujemy się z tym niedualnym aspektem samego siebie, to pojawiać się zaczyna naturalny dystans do filmu. Zaczyna się pojawiać naturalny dystans do tego prywatnego filmu, bo wiesz, że jesteś wcześniej i wiesz, że żadne ze zdań cię nie opisze tak naprawdę. I że żadne ze zdań czy naszych problemów nie jest aż tak poważne i nie jest tak duże, jak nam się w głowie wydaje. Więc w jakiś sposób można powiedzieć, że niedualność przekracza umysł, przekracza myślenie. Nie w taki sposób, że je pokonuje, bo z myślami coś może jest nie tak. Absolutnie nie ma tam nic nie tak, ale zaczynamy rozpoznawać w sobie przestrzeń, w której nie musimy się lękać naszych myśli, bo wiemy, że tak naprawdę wszystko należy do nas i wiemy również, że żadne ze zdań nie jest w stanie opisać nas samych tak naprawdę. A w związku z tym jesteśmy wolni od tych zdań, które w przyszłości będą nam się tworzyć. Kiedy rozpoznajemy niedualność w sobie, To jest trochę tak, jakby siedzieć na tronie i już wiedzieć, że wszystko, co będzie kiedykolwiek do ciebie przychodzić, jednak będzie przychodzić do ciebie. Więc jest jakiegoś rodzaju luz i dystans wobec nawiedzających nas zmagań. I to jest coś, co ma tak naprawdę każdy z nas. I mam nadzieję, że tutaj na tym odosobnieniu będziemy uczyć się rozpoznawać, że to mamy wszyscy. I że to jest podstawa nas wszystkich. I że to nie jest żadne nasze osiągnięcie, tylko to jest nasze naturalne prawo, że to jest coś, co mamy wszyscy. Więc świat dualny jest światem, w którym mamy poczucie, że jednak jesteśmy samoistnym bytem. Ten nasz byt ogranicza się tutaj, gdzie zawiera się nasza skóra. Jest on wyodrębniony z całości i wierzymy, że on samostanowi się i że on wiedzie całkowicie niezależne życie. Natomiast chwila medytacji, chwila wglądu, chwila spojrzenia jest w stanie nam uświadomić, że to nie może być prawda, ponieważ my od dziecka, od urodzenia żyjemy w totalnej współzależności z całym światem. Żyjemy w współzależności z grawitacją, ze słońcem, ze zmieniającymi się porami roku, z pożywieniem, które przyjmujemy, z treściami, z którymi się spotykamy i później obrabia je nasz intelekt. Więc ta współzależność wszystkiego ze wszystkim jest po prostu faktem. Więc nawet w tej chwili ja nie jestem w stanie wykonać samoistnie i samodzielnie jednego oddechu, bo ten oddech robi po prostu życie za mnie. Robi też go za was. Możecie zobaczyć, czy tak naprawdę to wy w tej chwili powodujecie oddechem? Zwróćcie na to uwagę, czy powodujecie w tej chwili oddechem. Czy w nocy, kiedy śpimy na przykład w głębokim śnie, to my oddychamy? Czy w głębokim śnie sobie siedzimy i po prostu pracujemy nad <gasps> wdechem i wydechem? Więc zaczynamy zauważać, że bardzo wiele obszarów, w bardzo wiele obszarów jest włączona całość po prostu. I kiedy pogodzimy się z tym wewnętrznie, rozpoznając, że to jest po prostu fakt, zaczyna do nas docierać coraz większy spokój i pogodzenie. Bo zaczynamy się godzić z siłą większą niż pojedyncze życzenia jednego uwarunkowanego umysłu. Bo nawet jeśli nam się wydaje, że my wpadamy na jakieś niesamowite, fantastyczne pomysły, powiedzmy, nie wiem, wymyśliliśmy jakieś równanie matematyczne, które jest przełomowe.
I przychodzi natychmiast w nas poczucie, ojejku, to ja to wymyśliłem sam. Wymyśliłem to sam. Jestem taki genialny, że to wymyśliłem sam. Ale czy to może być prawda, że wymyśliliśmy cokolwiek samemu? Po pierwsze, co nas nauczyło języka w ogóle? Co nas w ogóle nauczyło języka matematycznego na przykład? Jesteśmy może winni coś matematyce. Więc cała matematyka, która była do tego momentu, w której wpadliśmy na jakieś niesamowite, fantastyczne równanie, pomogła nam odkryć cokolwiek. W związku z tym zaczynamy rozumieć, że nic, co się dzieje w tej chwili, nie jest wyłącznie naszym wymysłem, tylko po prostu na to złożyło się wszystko. I to jest ważne o tyle, że kiedy przypiszemy tego typu spojrzenie swojemu doświadczeniu w najróżniejszych obszarach, poprzez te obszary trudne, takie, w których odczuwamy poczucie winy, poczucie wstydu, w ogóle kiedy odczuwamy takie cierpienie egzystencjalne, gdzieś głębiej zaczynamy rozumieć, że tam pod spodem nie ma winy. I kiedy zaczynamy to rozumieć, jest nam po prostu coraz lżej, trzeźwiej i naturalniej. Więc niedualność rzeczy, które są nieprawdziwe, sprowadza do tego, co jest. Świat, który nam się wydaje, obnaża i pokazuje, że to jest po prostu wydawanie się. Że nam się rzeczy po prostu wydają. I w wielu obszarach nie ma w tym nic złego, jak nam się coś wydaje. Natomiast są obszary naszego życia i prawdopodobnie te obszary was tutaj sprowadziły, w których wydawanie się zaczyna nas męczyć. Zaczynamy po prostu psychologicznie cierpieć. I z tego cierpienia psychologicznego będziemy się uwalniać. Dobrze. Wyobraźmy sobie może w ten sposób. Tak na dobrą sprawę nie musimy sobie tego wyobrażać, bo to jest fakt. W tym pokoju mieścimy się my wszyscy, prawda? Ten pokój, to pomieszczenie wyodrębniło to, co się w nim znajduje. Prawda? Więc wyodrębniło ciebie. Jesteś w jakimś, manifestujesz się w tym pokoju, prawda? Ja manifestuję się w tym pokoju. Kwiaty manifestują się w tym pokoju. Wszystko to, co widzisz, możesz się rozejrzeć dookoła, co tutaj jest. Bez interpretowania nawet. Nie musimy interpretować niczego. Ale wszystko, co tutaj się znajduje.
Mhm. I teraz ten pokój odnieść do świadomości.
Mhm.
Czyli gdyby świadomość była tym pokojem, bo świadomość jest tym pokojem, to ona wyodrębnia tylko ciebie? Czy ona jest tylko twoja?
Nie, to nie, tego wszystkiego.
Dokładnie. Więc kiedy mówię o świadomości, to to mam na myśli. Nie mam na myśli to, co ty sobie wyobrazisz, czy to, co ja sobie wyobrażę, czy ty, co ty zinterpretujesz i to, co ja zinterpretuję, bo to czasem niektórzy mówią o tym też jako o świadomości, ale to jest świadomość osobowa, inaczej umysł po prostu. Więc tym się nie zajmujemy. To też się mieści w tym pokoju, prawda?
Mhm.
I prawdopodobnie w głowach każdego z nas jakiegoś rodzaju teraz się dzieją rzeczy. Ale one się też mieszczą w tym pokoju, prawda? Więc jak się odnoszę do świadomości, no to to jest to, gdzie jest wszystko. Czy ja siedzę w innym pokoju niż ty?
Nie?
I dajmy temu na chwilę wylądować. Czyli żeby wylądować, ty jakby już musisz być tym pokojem. Ty już jesteś tym pokojem, skoro jesteś w stanie to stwierdzić w ogóle.
Mhm. Tak.
Skoro jesteś w stanie się do tego odnieść. Więc jest jakieś podłoże. Ja czasem to świadomością nazywam na przykład podłoże. Albo pustka, która jest wypełniona tym wszystkim, co widać. I tym wszystkim, co widać ciągle. Bo tutaj to, co się dzieje, to nie są takie kadry zamknięte, takie klatki, tylko to po prostu cały czas żyje.
Mhm.
Jest, nie wiem, ile tam jest wymiarów, już cały czas to żyje. Więc co w ogóle to wszystko umożliwia?
No,
Co pozwala nam w tej chwili siedzieć w ogóle? I się zastanawiać nad tym, co pozwala. Więc co jest pierwsze?
no tamto.
No właśnie. Masz do tego dostęp?
Tak. Tylko chciałam zapytać, bo jeżeli ty mówisz do kogoś, że jesteś tylko ty,
To mam na myśli ten pokój.
to masz na myśli ten pokój. No właśnie, i tu miałam. No właśnie, ten
To mam na myśli,
Mhm.
no bo wiesz, no twoja osobowa świadomość czy umysł zasypia co noc.
Mhm.
Ale czy ten pokój zasypia?
Ciało zasnęło, ale pokój był i jest.
Mhm. Ach, to już teraz kumam.
Ciało się obudziło i mogło sobie uświadomić pokój.
Mhm. Tak.
A potem znowu zasnęło, a potem znowu się obudziło. Ale zawsze w pokoju, zawsze w świadomości.
Okej.
I idąc dalej, znaczy nie dalej, ale po prostu pobadajmy, pomacajmy, jaka jest ta świadomość w ogóle. Weźmy to, jakie to jest w ogóle? To, że jest, to już powiedziałaś, prawda?
Mhm.
No jest. Czy to ma takie same problemy, jakie ma twoje ciało? Nie ma takich samych problemów. A jakie ma problemy?
No nie ma chyba żadnych problemów. <chuckles>
No nie ma żadnych problemów. I ty masz z tym kontakt, no jesteś w tym, prawda?
Mm.
Więc według mnie to, czym ty jesteś i to, czym ja jestem, i to, czym każdy z nas jest, i to, czym jest, to, co naprawdę jest,
Mhm.
to, co naprawdę jest, to jest to podłoże, bo ono jest. Ono jest po prostu niezależnie od tego, co się dzieje w środku. Ono jest zawsze. To w ogóle nawet zawsze to nie jest też kategoria do opisu. Natomiast w tym jest, dzieje się to, co bywa.
Mhm.
Co bywa? No i to ciało bywa. Na ile? No 70, 80, 90 lat bywa. Myśli bywają. Nasz życiorys bywa. Ale nie jest. No nie można powiedzieć, że jest. Ja nie mogę powiedzieć, że jestem jako to ciało. No nie mogę szczerze powiedzieć w ten sposób, bo to jest jakiś absurd. Jeśli jest, to jest cały czas, a to jest tylko na chwilę.
Okej.
Więc zaczynam odkręcać to widzenie i widzieć, że no chwilę, najbardziej podstawowe jest to, co jest. I najciekawsze jest to i najbardziej niesamowite, że my, będąc na chwilę tym, czym nie jesteśmy, mamy kontakt z tym, co jest. A dlaczego mamy kontakt z tym, co jest? Bo my tym jesteśmy.
Więc w moim świecie to, co jest, jest,
A to bywa.
a to bywa. A to bywa, więc bawimy się tym, co bywa, ale jak ja zapominam o tym, co jest, kiedy zapominamy o tym, co jest, to żyjemy życiem tego, co bywa. Jezus Maria.
Mhm.
Takim życiem. I jesteśmy cały czas przerażeni, a to śmierć, a to choroba, a to te rzeczy do zrobienia, tyle tych problemów na głowie, ta praca, wszystko dalej, życie, życie.
Ciężkie. <chuckles>
Ciężkie. I wiesz, no to, co bywa, to nie zniknęło, prawda? No nadal będzie bywać dopóty, dopóki to ciało będzie bywać.
Mhm.
Więc tego się nie wyłączy. Ale masz już do tego odpowiedni stosunek, którego nie wyrabiasz sobie treningiem, tylko po prostu wglądem go masz i koniec. No nie dasz sobie rady już tego odkręcić. Ty jesteś.
Czyli mówiąc, że jesteśmy wszyscy połączeni, to znaczy tak, że my jesteśmy wszyscy tą świadomością, więc automatycznie no jesteśmy jednym. Aha. Okej. A jeszcze mam jedno pytanie. Patrząc na świadomość, czy nazywając świadomość Bogiem, który stwarza, tak, no bo jakby świadomość stwarza tą całą rzeczywistość i to wszystko, co jest. <chuckles> Czy każdy świat, wszechświat ma swoją świadomość, czy jakby jedna jest dla wszystkiego, co jest?
No ale to nawet jeśli pojawi się inna świadomość, to gdzie ona się pojawi?
No bo chodzi mi bardziej o to, czy Ziemia ma na przykład swoją świadomość, nie wiem, Wenus swoją.
Okej, ale jasne, to chodźmy tam, to chodźmy tam.
Aha. Mhm.
Tu jest świadomość Ziemi, powiedzmy, okej?
Aha.
Nasza ziemska świadomość. Tu jest świadomość ufolutków
Mhm.
z innej planety, tak? I tu jest świadomość. I oni mają swoją świadomość, tak? A tu jest jeszcze świadomość kogo tam? No jakaś powiedzmy innej galaktyki.
Innej galaktyki. Mhm.
I Ziemia jest okrągła. Niektórzy twierdzą, że płaska.
<chuckles> Aha.
Tutaj jest Ziemia, tutaj jest inna planeta. A gdzie one się wszystkie mieszczą?
No w świadomości.
Czyż nie w tym pokoju?
No tak.
No, czy nie mieszczą się w przestrzeni te wszystkie planety?
Mhm.
I czy one mogą istnieć bez tej przestrzeni, w której są?
No. No jasne. No tak.
Więc my wszystko możemy sprowadzić do tego. Naprawdę wszystko możemy do tego sprowadzić i my możemy sami sobie na te pytania wszystkie odpowiedzieć. Używając, powiedzmy, nawet metafory tego pokoju.
Okej.
I to też nie jest tak, żebyśmy zdążyli, dobrze by było, żebyśmy nadążyli za tym. Czyli sprawdzamy w jakiś sposób, częściowo może też intelektualnie, ale ty sprawdzasz z tej przestrzeni. Tą przestrzenią sprawdzasz. No. Czy cokolwiek w naszym życiu, czy cokolwiek we wszechświecie może istnieć bez tego, co jest?
No nie.
Nie może. No bo jak by miało się wyrazić? Jak? Gdzie? Gdzie by się wyraziło? Gdzie by się urodziło? Dokąd by zmarło? Więc wszystko rodzi się, wszystko umiera, wszystko manifestuje się w tym. Ale to jest totalnie fenomenalne, że my jako ludzie możemy sobie to uświadomić w ogóle. My możemy sobie uświadomić, że chwileczkę, to moje... Ja w jakiś sposób świadkuję życiorysowi tego organizmu. I mogę mieć dystans do tego, do siebie, bo to widzę. I idąc w tę stronę, uświadamiam sobie podłoże. I szczerze mówiąc, to jest koniec. Jakby zbadanie tego tematu, to jest już koniec, no bo co dalej będziemy badać? To nie jest tak, że właśnie tu początkujący, tu zaawansowani, no dobra, tę działkę mamy odhaczoną,
No myślałam, że oni wszyscy
zrobiliśmy ten fragment, dobrze, no to ta lekcja pierwsza jest zaliczona, trochę zrozumiałam może. Nie, to jest koniec.
Mhm.
Jakby w tym rozpoznawaniu tego w ten sposób, oczywiście, wiesz, no, ty będziesz to trawić, czy my mamy to strawić, nie? Mamy to naprawdę do siebie w jakimś stopniu dopuścić, chociaż i tak już dopuściliście. Ale nawet jeśli będziemy chcieli dalej pogłębiać, no dobra, no to idziemy, następny temat. Lekcja numer 2. Lekcja numer 3. Gdzie to się dzieje? Gdzie się dzieje ten nasz urok uczenia się?
No w tym pokoju.
No w tym pokoju. I kiedy wiemy, że jesteśmy w tym pokoju, że jesteśmy tym pokojem i wiemy, że w jakiejś części nas jest spokojnie i bezpiecznie, to niezależnie co będzie spotykać to ciało, które mamy najbliżej, którego doświadczamy najbliżej i najczęściej, to na jakimś poziomie zdobywamy luz.
Ale nie dlatego, że to ciało po prostu wypracowało sobie luźny, spokojny sposób życia i że wiadomo, że będzie miało łatwo i dobrze. No nie, nie ma takiego stwierdzenia, nie ma takiej możliwości, nikt ci tego nie zagwarantuje, nikt nam tego obieca, to jest totalna niewiadoma, co będzie jutro, co będzie za chwilę nawet. Ale kiedy uświadamiamy sobie pokój i no tak aktywnie i tak przytomnie, to sama powiedziałaś, no nie ma tam problemu.
Uważność jest duża, jak się do tego pokoju wchodzi. Mam taką uważność teraz, że ju, ale...
I to jest ważne, żeby właśnie zauważać też takie rzeczy, tak?
Mhm.
Bo żeby też rozpoznawać takie subtelne rzeczy, że pojawia się większa uważność, większa przytomność. Dlaczego? Bo my wcześniej to chodziliśmy tak.
Mhm.
O tak. O tak. Tak? Tylko że jeszcze do środka. O tak, tylko do środka. Ja i moje życie.
<chuckles>
Jakoś muszę do tego oświecenia dojść jeszcze.
<chuckles>
Tylko jak to zrobić?
Okej.
Więc to wobec tego przywracania się sobie zaczyna nas po prostu troszkę opuszczać. I to nie jest tak, że my to właśnie wypracowujemy, jesteśmy tacy super, w ogóle tak to zrobiliśmy niesamowicie. Nie, no jak kontaktujesz się z tym, to już sobie nie zawracasz głowy tym.
Mhm.
To się samo dostraja po prostu. A czy się dostroi tak, czy inaczej, czy inaczej, to jest ci wszystko jedno. Bo jesteś pokojem.
Tak. Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję.
Ale wytłumaczyłaś mi to. Dziękuję.
Cudownie.